Siemaneczko, witam Was, kochani. Tak jak obiecałem, będę częściej coś nagrywał, krótsze filmiki. Dzisiaj przejedziemy przez taką miejscowość nie za dużą, nazywa się Ware i pojedziemy do Hertford. Są dwie miejscowości obok siebie, one są w Hertfordshire, takie nieduże miejscowości. Pokażę Wam, przejedziemy przez High Street, czyli przez główne ulice. Pokażę Wam, jak to wygląda. Dzisiaj mamy 30 stycznia. Godzina w tym momencie jest 20:30. Także zapraszam na odcinek. Więc ruszamy. Jesteśmy w tym momencie w Ware. Jest taka nieduża mieścina. Normalnie dużo ludzi tu jest w weekendy, jak wszystko normalnie funkcjonuje. Dużo osób chodzi do pubów, do restauracji. Taka mała, fajna, przyjemna miejscowość. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda. Kierujemy się teraz na główną ulicę, na High Street. I zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda główna ulica w Ware w sobotę 30 stycznia, kiedy to niestety wszystko jest praktycznie pozamykane, oprócz tak zwanych essential sklepów, czyli z jedzeniem. Zresztą o tej godzinie tak i tak są tylko takie sklepy, markety czynne, prawda? Tak jak mówię, mamy 20:30. Jest dzisiaj dosyć zimno, powiem Wam, 3 stopnie. Wczoraj o tej godzinie było 9 stopni. Że wczoraj było ładnie, wcześniej dzisiaj padało.
No 3 stopnie, dosyć chłodno. I teraz patrzcie, jak tutaj jest. Jesteśmy w Ware, postawili takie płotki. A po co? Chodzi o social distance, żeby ludzie się omijali w bezpiecznej odległości. To była normalnie dwukierunkowa ulica, teraz jest jednokierunkowa. Zrobili jednokierunkowe, postawili takie płotki plastikowe. Widzicie, puściutko, puściutko. Sobota, godzina 20:30, normalnie tutaj tętni życie, mnóstwo osób chodzi do pubów, restauracji, naprawdę się dzieje. No jest pusto, tak? Ktoś tam przejdzie raz po raz, samochodów nie ma, główna ulica w Ware. Praktycznie no jedziemy sami, można by środkiem ulicy iść i byśmy sobie spokojnie przeszli. Widzimy wszędzie te plastikowe płotki poustawiane. W ogóle dużo sklepików się zamyka, niestety. I to jest taka króciutka, główna ulica w Ware. Na wprost mamy pub, który normalnie jest oblegany, dużo osób. Jest oczywiście zamknięty z wiadomego względu. Teraz wyjeżdżamy, będziemy się kierowali do Hertford. Z Ware do Hertford jest rzut beretem 5-10 minut. Są dwie miejscowości takie obok siebie. Hertford jest większą miejscowością od Ware. Tam jest więcej pubów, restauracji, klubów. Normalnie jak wszystko to minie i wróci do normy, to Wam pokażę, jak normalnie życie wygląda. Jak normalnie życie wygląda w tych miejscowościach, ale i nie tylko, i w Londynie. Ile ludzi potrafi być na mieście. Ludzie się bawią, dużo młodzieży. Dobrze, kierujemy się do tej drugiej miejscowości. Widzimy drogi, tak? Puściuteńko, puściuteńko. Sobota, normalnie to ruch jest, no wiadomo, no ludzie jeżdżą, imprezy, do restauracji, do pubów, wesela, nie wesela, urodziny. Nie można się spotykać teraz, tak? To jest puściutko. Każdy siedzi w domu.
Zobaczcie, jaka ulica, główna ulica, która prowadzi właśnie z Ware do Hertford. Można by też środkiem ulicy iść. Nic praktycznie nie jedzie. Tak raz po raz tam jakieś auto przejedzie, ale normalnie tutaj co chwilę ktoś przyjeżdża, jeżeli jest normalny weekend, bo wiadomo, ludzie jeżdżą, taksówki zawożą ludzi na różne imprezy. No ale niestety od zeszłego roku cisza i końca tego wszystkiego nie widać. Jedziemy sobie tutaj. Jak możecie zobaczyć, puściutko. I zaraz do Was wracam. Dobrze, jesteśmy już w Hartford, o Hertford. I teraz będziemy się kierowali oczywiście do centrum. Widzimy parę aut gdzieś tam jeździ, ale ogólnie cisza. Trochę objedziemy na szybkości. Pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Ogólnie taka dosyć przyjemna miejscowość. Tu jesteśmy właśnie już na High Street w Hertford. I też widzicie kwietniki poustawiane, słupki. Po co? Po to, żeby ludzie się nie stykali. A w marketach nie ma problemu. Szaleństwo, szaleństwo. Puściutko, tu jest normalnie tyle ludzi. Ja wam pokażę, nagram wam, jak wszystko będzie ten. Tu jest normalnie tyle ludzi o tej godzinie, w ten dzień, że w ten dzień, no w sobotę, że po prostu no szok. A zobaczcie, no nikogo, pusto, puściutko. Miasto widmo. Miasto widmo. Patrzcie, jadę już tutaj trochę. Widzicie kogoś? Bo ja na razie nie widzę zupełnie nikogo. Tak to wygląda. To sobie przejedziemy kawałek, zaraz nawrócimy. Tam dalej już nic ciekawego nie ma. Zresztą ogólnie nic ciekawego nie ma, bo jakby miasto umarło. Jakby zombiaki zaraz miały gdzieś tam wyskoczyć. Normalnie można by kręcić, kurde, film. Zombie.
Puściutko, no patrzcie, to jest po prostu centrum. To jest centrum Hertford, gdzie jest sobota, ta godzina przed 9, gdzie normalnie imprezy, puby, restauracje. Patrzcie, wszyściutko pozamykane. Zobaczcie, jak to wygląda. Przykry dosyć widok, nie? Nie wiem, co ci ludzie robią, no. W domach siedzą, grają na Xboxach, PlayStation, nie wiem, oglądają filmy, palą ziółko, piją piwo, inne rzeczy. Co tu robić? Typowy wieczór Anglika, typowego Anglika w takiej sytuacji. Jak to wygląda. Gdzieś tam jakieś samochody są, gdzieś tam coś, ale puściuteńko. Kierujemy się teraz na stronę dworca kolejowego. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Są dwa dworce, Hertford East i Hertford North. To jest Hertford East Train Station, czyli dworzec kolejowy. Puściutki, tak? Puściutki. Tu sobie nakręcimy. I kierujemy się teraz w stronę drugiego dworca Hertford North. Tutaj po lewej stronie mamy Tesco. Światełka, poczekamy. Dobra, jedziemy. <clears throat> Tak to wygląda. <clears throat> Miasta umierają. Interesy upadają. Ludzie tracą pracę i popadają w różne depresje, długi. Niestety.
Nie będę tutaj za dużo, będę starał się kręcić różne filmy, bo dotychczas to przeważnie tylko było jeden temat. <coughs> Wiadomo jaki. Ciężko w ogóle cokolwiek innego nakręcić w tych czasach dziwnych. No ale jak jest okazja, to czemu nie? Staram się, żeby były też te filmy różnorodne, z różnymi osobami. Będziemy skręcali w lewo. Autobusy jeżdżą tutaj, ale autobusy praktycznie jeżdżą puste. Zwłaszcza o tej godzinie teraz. I tu teraz udajemy się na Hertford North. Pokażę Wam, jakie są te stacje kolejowe puste. Normalnie ludzie po prostu jeżdżą do Londynu, bo to do Londynu stąd się wsiada, pociąg bezpośrednio, niecała godzinka się jest w centrum Londynu. Teraz to nie można podróżować, jak nie jest coś ważnego, nie można jeździć pociągami, jak nie jest coś ważnego, tylko essential travel. Tutaj po lewej stronie jest właśnie ta stacja kolejowa. Tu zawsze dużo taksówek stoi. Stoi tylko jedna taksówka z nadzieją, że jakieś pieniążki wpadną, że ktoś skorzysta, bo wiele osób tylko pracuje po prostu no, jako taksówkarze, nie mają nic dorywczego. No, dużo osób porezygnowało po prostu z pracy na taksówkach i robią coś innego, jakieś deliverki, dowozy, coś, praca na magazynach, cokolwiek, bo po prostu pracy na taksówek, jak i wiele innych prac nie ma. Dobrze, dzięki wielkie, taki krótki filmik. Pozdrawiam wszystkich, zdrówka życzę i do kolejnego razu. Siema!